Hej, miłośnicy nauki! Zastanawialiście się kiedyś, jakby to było, gdyby energia zasilająca wasze domy pochodziła z kosmosu? Wyobraźcie sobie satelity krążące wokół Ziemi, zbierające energię słoneczną dwadzieścia cztery siedem, tam gdzie słońce nigdy nie zachodzi. Co byście powiedzieli, gdybym wam zdradził, że ta technologia już istnieje i może wszystko zmienić? Witamy w kosmicznych innowacjach. Dzisiaj zagłębimy się w temat, który brzmi jak science fiction, ale jest bliższy rzeczywistości niż wam się wydaje – satelity słoneczne. Wyobraźcie sobie ogromne panele na orbicie, przechwytujące światło słoneczne non-stop, żadnych chmur, żadnej nocy. Ta energia jest następnie przekształcana w mikrofale lub lasery i przesyłana na Ziemię, gdzie odbierają ją naziemne anteny. Brzmi niewiarygodnie, prawda? Cóż, takie projekty są już w toku. Jak to działa? Satelity na orbicie geostacjonarnej, trzydzieści sześć tysięcy kilometrów nad Ziemią, zbierają energię słoneczną z wydajnością osiem razy większą niż panele naziemne. Na przykład amerykańska firma Solaren planuje dostarczać energię z kosmosu do Kalifornii do dwa tysiące trzydziestego roku. W Chinach Uniwersytet Xidian testuje mikrofale do przesyłania energii na odległość kilometra z centymetrową dokładnością. A w Polsce? Instytut Lotnictwa bada hybrydowe systemy odnawialne, ale kosmos pozostaje dla nas w dużej mierze nieodkrytym terytorium. Ciekawostka. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Pentagon ujawnił projekt satelity PRAM-X, który przesłał na Ziemię dziesięć watów energii za pomocą mikrofal. Mało powiecie? To dopiero początek. Brytyjska firma Space Solar planuje zasilić milion domów do dwa tysiące czterdziestego roku za pomocą swojego systemu CASSIOPeiA, eliminując ruchome części, aby zwiększyć trwałość satelitów. Co napędza tę wizję? Dane. Według raportu Renewable Energy Trends dwa tysiące dwudziestego trzeciego z U S A zapotrzebowanie na energię wzrośnie o pięćdziesiąt procent do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Kosmos może być odpowiedzią na ten problem, ale nie wszystko idzie jak po maśle. Wyniesienie satelitów kosztuje setki milionów dolarów. SpaceX obniża ceny, ale to wciąż majątek. Przesyłanie energii przez atmosferę? Straty energii mogą sięgać dwadzieścia do trzydziestu procent, a precyzja wiązki to koszmar dla inżynierów. A co, jeśli ktoś przechwyci ten laser? Eksperci z M I T ostrzegają przed ryzykiem militaryzacji tej technologii. Z drugiej strony, japońska agencja JAXA twierdzi, że ich prototyp z dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie w stu procentach bezpieczny. Kto ma rację? Polska też ma swoje perełki. SatRevolution pracuje nad satelitami obserwacyjnymi, ale plotki branżowe sugerują, że w przygotowaniu jest tajny projekt energetyczny. Czy dołączymy do kosmicznego wyścigu? EnergiaKosmiczna to nie tylko technologia, to wizja przyszłości, która może uratować Ziemię lub zrewolucjonizować wojnę. Co o tym myślicie? Czy satelity to nasze zbawienie, czy ryzykowna gra? Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach i do zobaczenia w kosmosie.